Cysiowelove.
Cześć! O, mnie nie widać prawie. Słuchaj, i jak tam? Jesteśmy drugi dzień w szkole nowej. Opowiadaj, jak tam wrażenia ze szkoły.
Super. Bo...
Ale tutaj musisz mówić, kochanie, odwrócić się troszeczkę.
Ale święci mi słońce. O, tak zrobię.
No wiem. O, dobra, no.
Bo ogólnie bardzo było fajnie. Siedzieliśmy ogólnie w tych samych ławkach co wczoraj, ale było fajnie, bardzo fajnie. Mogliśmy rysować co chcemy, robiliśmy jak było na wakacjach.
A jak chodzenie po szkole?
Nie za bardzo chodziłam, ale ogólnie jest fajnie.
A wczoraj zwiedziłaś szkołę trochę więcej? Pochodziłaś trochę więcej?
Nie.
Nie pochodziłaś więcej po korytarzach wczoraj?
Nie.
Mówiłaś, że chodziłaś.
Ja tylko dzisiaj kawałeczek poszłam.
A ja myślałam, że gdzieś dalej poszłaś.
Nie.
I widzicie, strach ma wielkie oczy. Tak się bała iść do szkoły, tak nie chciała iść do szkoły. A słuchajcie, skończyło się na tym, że wczoraj jak wróciła ze szkoły, ten pierwszy dzień, to mówi, że ona już się nie może dzisiejszego dnia doczekać, bo tak bardzo chce iść do szkoły.
No i mam koleżankę z jednej ulicy.
Tak, okazało się, że dziewczynka, która z tobą chodzi do klasy, mieszka na tej samej ulicy co my i nawet tego nie wiedziałyśmy.
No właśnie.
Nie?
No właśnie.
Bo nas ciągle też prawie nie ma. Ciągle gdzieś wychodzimy, może dlatego się mijałyśmy zawsze.
Może.
Zresztą ona tak długo nie mieszka, może dlatego, wiesz?
To będzie teraz jej drugi rok tutaj dopiero.
Chyba tak. To mówisz, że było super.
Tak. A wiecie, jak ta dziewczynka ma na imię?
Nie mówimy takich rzeczy, dobra?
Dobra.
Nie zdradzamy takich rzeczy, bo to są nowe znajomości, nowe koleżanki, nie wiemy, czy by chciały, żebyśmy mówiły, więc nie mówimy takich rzeczy. Po prostu koleżanka.
Tak.
No nie?
No tak.
<laughs> Jeszcze obiadków nie mamy teraz, bo ten tydzień jeszcze w naszej szkole niestety nie ma obiadów.
Ale ogólnie mamy wykupione.
Co jest trochę dziwne. Dopiero od przyszłego tygodnia. Zobaczymy, jak będą ci obiadki smakowały, bo się pani kucharka zmieniła. Może będą lepsze, a może się okaże, że będą niezjadliwe. Tu chodź, kochanie, bardziej, bo jedzie samochód.
Faktycznie.
To słuchaj, to mówisz, że co? Ogólnie fajnie, tak?
Ogólnie bardzo fajnie.
Ale tutaj się na mnie spójrz, bo tak to nie widać. Ogólnie bardzo fajnie.
Tak, ja sobie stanę tu pod krzaczkiem.
I będziesz z chęcią chodziła do szkoły?
No oczywiście, że z chęcią, bo szkoła jest fajna.
No chodź, chodź.
Ja zachęcam do szkoły.
Zachęcasz do szkoły inne dzieci, tak?
Tak.
Żeby się nie martwiły, że nic nie jest strasznie, że warto chodzić, co?
Tak. Bo wiecie co? Na początku macie...
Ale tutaj mów, kochanie, bo ciebie nie będzie słychać.
Ja dzisiaj mam tylko 3 lekcje, ale to była jedna lekcja. Że ciągle tylko edukacje wczesnoszkolne, bo dopiero przyszliśmy do szkoły.
Tak. A już dostaliście jakieś książki?
Tak, już wszystkie podręczniki mamy.
Macie podręczniki?
Tak, ale one były tak ciężkie, kiedy tak niosłem, to ała, ała, ała.
I ty podpisywałaś, czy pani podpisywała podręczniki?
Pani chyba. Bo pani wyczytywała i po prostu dawała.
Słuchajcie, dajcie znać, jak tam u was wyglądają te pierwsze dni w szkole.
No.
Czy wam się podoba, czy nie, zwłaszcza pierwszoklasiści, bo to jest dla was bardzo duża zmiana. Bo u ciebie były takie dzieci dzisiaj w szkole, które rano troszeczkę płakały, że muszą zostać, co?
No.
No ale wiesz, ty już znasz tą szkołę, wiesz jak tutaj jest, znasz nauczycieli, to ty się tak nie denerwowałaś, ale są takie dzieci, które tu przyszły pierwszy raz i nie jest im tak wcale do końca łatwo.
No, bo ja już tu chodziłam do zerówki, do przedszkola.
Dokładnie.
Najpierw chodziłam do takiego niemiłego przedszkola, gdzie moja mama ona to było w przedszkolu, gdzie było fajnie.
Ale musisz się do mnie troszeczkę odwracać.
No, tamto przedszkole, wcześniej chodziłam do jednego przedszkola i tamto przedszkole było fajne, ale miałam niemiłą koleżankę, nawet nie koleżankę. Bo mi powiedziała, że moja mama albo tata nigdy po mnie nie przyjdą.
Tak, ale wtedy byłaś bardzo malutka, miałaś 2,5 roku i ty ciągle to pamiętasz i w to uwierzyłaś, a się i tak okazało przecież, że mama zawsze po ciebie przychodzi.
Ja w to uwierzyłam. Przyszła.
To nie ma takiej możliwości, że ktoś was nie odbierze ze szkoły.
No właśnie.
Swoich dzieciaczków.
No i potem przerzuciłam się właśnie do tej szkoły i od przedszkola jestem do teraz.
Dokładnie. Dobra, my coś jeszcze wam nagramy w domu, dokończymy, bo jak idziemy, to nam mocno słońce świeci i ciężko nagrywać, nie?
No właśnie.
Bo albo ja ciebie dobrze nie widzę, albo ty nie możesz na mnie patrzeć, bo tak nam świeci.
No właśnie.
Przyszłyśmy do domku. <laughs> Połóż sobie plecaczek. Czekaj, czekaj, nie, nie, nie dawaj go tutaj. Zaraz sprawdzimy twoją śniadaniówę. Jak to dzisiaj poszło ci z obiadem? Wróć ze śniadaniem. Jak to było, bo mówisz, że zjadłaś część. Zaraz sprawdzimy Marcysi śniadaniówę. Zobaczymy, czy wszystko wypakowała, bo wczoraj ktoś był taki gapcio i miała zostawić już wczoraj wszystkie przybory w szkole, w szafce, a zostawiłaś tylko część. I dzisiaj pani jej...
Dwie rzeczy.
Słuchajcie, mamy śniadaniówę. Zeszyt do kontaktu dla rodziców, widzę, został, ale ja tutaj widzę, że ktoś pingusia w ogóle nie zjadł, więc trzeba go do lodówki włożyć. Ktoś w ogóle owocków sobie nie zjadł.
Tu jest ostrzałka.
Proszę bardzo, też nie została w szkole, to daj ją zaraz do...
Bo nie wiedziałam, gdzie ona jest.
Zaraz taką mamy ostrzałkę śmieszną, bzyczka.
No i gdzie to jest brzyczek? I tutaj się otwiera i to jest taka zamykana.
Ale ja mówię na niego bzyczek, bo to jest pszczółka, czyli bzyczy.
To nie jest pszczółka, to jest gąsienica.
A no dobra, no to może być gąsienica. Wiecie co, na co wam to wygląda? Na pszczółkę bez skrzydełek czy gąsienicę? Bo mi trochę bardziej na pszczółkę. No ale okej. Wkładam ją z powrotem do plecaka, żeby jutro została.
Gąsienica.
Sprawdzamy tą śniadaniówę. Tu były ogórki, wyjedzone ogórki.
Tu miała cukierki wyjedzone. Okej.
Jednego psa.
A tutaj? Tu pół chlebka zostało kanapki. No dobra. Ważne chociaż te pół kanapki. Wiecie co? Chciałam jej teraz wymienić śniadaniówkę.
Tego biboksa.
Tak, na tego biboxa, dlatego że tutaj jak jej wczoraj włożyłam melona, to tutaj leciał sok z niego.
Melona.
Gdzieś tutaj, tak, tutaj gdzieś kapało.
Ale także miałam cały w plecaku mokry. Stąd.
I teraz nie wiem, czy ją wymienić, czy nie, ale Marcysia dostała tą śniadaniówkę od przyjaciółki swojej i Marcyśka nie chce jej wymienić, zwłaszcza że ona jest pusinowa. Więc zobaczymy, czy ona tak zostanie, a tu włożę jakiś woreczek po prostu jej z owockami, czy nie.
I raz, jak wam opowiadałam o tej mojej koleżance, to jak miałam WF, to zdjęłam te okulary, nie? Nie założyłam ich.
Mhm.
Przeszliśmy już tą górkę, gdzie nagrywaliśmy i one byli ciągle tutaj, nie? To, że mi koleżanka o tym przypomniała, bo mówi, a ty miałeś wcześniej okulary? Mama, daj okulary.
Zapomniałaś o okularkach założyć je z powrotem. No, najważniejsze, że je założyłaś i chodzisz w okularkach, bo na WF trzeba okularki ściągać, nie?
Tak, bo pamiętam.
Ze względów bezpieczeństwa po prostu, żeby ktoś jak cię uderzy piłką, czy czymkolwiek, żeby one nie spadły, nie zbiły się.
Tak, i tak by mogły polecieć.
Tak. Albo żeby, wiesz, ciebie nie bolało później, jak one by, tak wiesz, uderzyły ci te okularki. Więc, no dobra, nawet tutaj widzę, że większość jest powyciągane. Możemy pozapinać, przygotować plecaczek na jutro.
Ale tutaj jeszcze mam obrazy.
A, to dzisiaj są twoje obrazy, które dzisiaj robiłaś. To chodź tutaj na stoliczku może pokaż, wiesz?
Ała, ała.
Ja wezmę, no właśnie, ja wezmę tutaj na razie położę.
Głowę. To jest, ten obrazek nie był robiony, on jest tak, nie był robiony jako normalna praca, tylko takie miałam wakacje.
Robiliście dzisiaj takie prace, jakie były wasze wakacje, tak? Zobaczcie, Marcyśka zrobiła Władysławowo, gdzie była, ale jednej rzeczy nie dorobiła.
Czego?
Czego nie dorobiłaś?
Czego?
Czego brakuje na tym obrazku?
Niczego.
Plaży i morza. A ja wiem i zaraz wam powiem. Wiecie, czego brakuje?
Czego?
Deszczu. Tu powinny być kropki deszczu, bo nam cały czas padało. No nie? Gabciu, tego nie narysowałaś.
Czy jesteś ty? Oczywiście.
Jaka mała.
<laughs> No.
No tak, ale plaża jest duża, to jak się patrzy z góry, to się wydaje, że człowiek jest malutki. Tylko dlaczego ten ktoś jest większy ode mnie?
Bo to jest pies.
I ten pies jest większy ode mnie? A od tego ludka też jest większy ten pies?
No na pewno.
To jest jakiś pies gigant.
Ale my jesteśmy małe, więc może takie duże psy są po prostu od nas większe. Co? Może tak być. Co jeszcze zrobiłaś?
Ja tutaj mam jeszcze trzy rzeczy, więc tutaj wam pokażę challenge. Mi moja koleżanka namalowała tego słodkiego pusinka.
No.
Ja na początku miałam tylko kolor ten, kolor ten i kolor taki fioletowaty, ale go nie użyłam. I potem miałam do wylosowania
Mhm.
chyba trzy.
Czyli musiałaś użyć różnych kolorów, żeby zrobić ten obrazek.
No nie, bo to były takie losowania, były trzy losowania, jak ten zrobić.
Mhm. I co tam jeszcze robiłaś? Bo oczywiście u nas zawsze tak jest, że karteluszki z pracami się przynosi do domu i tego jest mnóstwo.
Takie coś. Pusin zawsze da ci moc, gdy go kochasz.
Mhm.
Pacza niespodzianka.
Patrza niespodzianka.
Rozerwijmy. O, jestem tutaj, haha, haha, w okręgu. I teraz damy to pod słońce.
No i?
I widać pusinka. Jest w kręgu.
Ach, o takie coś chodziło. No dobra, to tak wygląda, słuchajcie, aktualizacja u nas z początku roku szkolnego. Jak widzicie, nie ma się czego bać. To zaraz, nie ma się czym martwić, tak, Marcysiu? Fajnie w szkole?
Tak.
Życzymy Wam wszystkim, żeby u Was też było tak fajnie w szkole, żebyście z radością chodzili do szkoły, żebyście się nie bali nowego początku, chociaż początki bywają trudne.
A on nazywa kilka rzeczów.
No było trochę dzieci, które płakały, ale to dlatego, że ty znasz już tą szkołę, a te dzieci jeszcze nie znają tej szkoły i początki mogą być trudne. Dlatego nie zrażajcie się, bo wszystko się ułoży. Może okazać się, że będzie fajnie. Będą nowe fajne znajomości, nowe wyzwania, czego Wam bardzo życzymy. Tak?
Tak.
I na dzisiaj się z Wami żegnamy. Po takiej aktualizacji widzimy się...
No jeszcze.
No dobra, pokaż to jeszcze. Co to jest?
Tutaj jest takie najpierw taki laptop, a to jest, jak się naciska, to on mówi po, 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 po.
Mhm.
A jeszcze z tyłu mam.
To takie prace robiliście dzisiaj.
Z tyłu ta karteczka to jest potrzebna, żeby rzeczy nie wypadły.
Mhm.
Tutaj jest poł, ma poducie i ma jedzonko. I na przykład on może sobie iść spać i na przykład coś sobie jeść na kolacyjkę. A to, bo mi to wypadało, bo ja to zrobiłam do góry nogami, dlatego zrobiłam taką karteczkę i dlatego to tego nie ma, bo to jest to.
Mhm. Mhm.
To jak tam, Marcysiu? Super, tak? Nie możesz się doczekać jutra?
Mhm.
Jutro masz trochę więcej lekcji, bo dzisiaj miałaś tylko 3, jutro masz chyba 5. Więc jutro będziesz trochę dłużej, bo ja dzisiaj zdążyłam przeprowadzić ją do szkoły, szybko wyjść na zakupy i już musiałam wracać, nie? Po ciebie. Mam nadzieję, że jutro trochę więcej będę mogła w tym czasie, co ty będziesz w szkole zrobić. <laughs> To pa!
Pa!
Widzimy się w kolejnym odcinku, czyli w
Botę! Kocham was i jeśli wam się ten film podobał i no lubicie szkołę, na przykład ci, co chodzą już do szkoły, a na przykład jak inne dzieci się boją, to nie ma czego, naprawdę.
Bądźcie odważni.
Tak, zostawcie łapki w górę, lajki, subskrypcje, komentarze, dzwoneczki, łapeczki.
<laughs> Pa!
Pa! W następnym odcinku chyba wam pokażę, jak gram na mojej ukulele.
Na ukulele.
Tak. <laughs>
<laughs> Pa!
Pa!